Dzień dobry Państwu, nazywam się Sławomir Bełko, jestem pracownikiem Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie.
Dzień dobry, a ja się nazywam Angelika Gackowska, pracuję w Lasach Miejskich Warszawa. Dzisiaj opowiemy Państwu o tym, co gryzie Las Kabacki i z jakimi problemami ten las się zmaga.
A są to bardzo różne problemy. Dzisiaj omówimy tylko te najważniejsze.
O, właśnie, to jest dobry przykład. Jesteśmy teraz w miejscu udostępnionym do ruchu. I aby nikt nie miał wątpliwości, dokąd sięga to udostępnienie, jest to ogrodzenie, wykonane ogrodzenie. Niestety ścieżki sięgają za ogrodzenie w głąb drzewostanów.
Tak, i w całym rezerwacie Las Kabacki takich ścieżek jest mnóstwo. Tutaj tuż za ogrodzeniem. Ciekawe, co by było, gdyby policzyć, jaką powierzchnię zajmują.
I jak dużo powierzchni straciliśmy bezpowrotnie. Postanowiłam to sprawdzić, korzystając z aplikacji Strava, mapy śledzącej natężenie i lokalizację ruchu rekreacyjnego. Na przykładzie Lasu Kabackiego widać dobrze, że większość ruchu rozkłada się na blisko 34 km wyznaczonych i udostępnionych tras. To pozytywny aspekt. Niestety jest również druga strona medalu, którą widać na tej mapie. To przedepty, które dla wyróżnienia zaznaczyłam na czerwono. Pomierzyłam ich długość. Okazało się, że mierzą łącznie ponad 21 km. Zróbmy szybkie przeliczenie, mnożąc tę długość przez średnią szerokość przedeptu, którą optymistycznie założyłam jako 1,5 metra. Otrzymujemy ponad 30 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zadeptanej, czyli ponad 3 hektary terenu, gdzie mogłyby występować grzyby, rośliny zielne i młode drzewa. To praktycznie powierzchnia 4 boisk piłkarskich. Takie nielegalne użytkowanie tego lasu, schodzenie ze szlaków, jeżdżenie poza szlakami jest bardzo dużym problemem w Lesie Kabackim i coraz trudniej jest nam z tym walczyć.
No tutaj widać prawdziwą pustynię. Zagęszczona gleba, zniszczone korzenie, tutaj nic nie rośnie. A popatrzmy nawet tutaj, tuż obok, jak tutaj wszystko ładnie wygląda, jak tu jest gęsto od roślinności. Tak tutaj też powinno być, tak powinno być w całym rezerwacie.
Mimo że budujemy takie bariery, płotki, to i tak no, niestety niektóre osoby nie szanują tego rezerwatu, nie szanują tego miejsca, rozjeżdżają to miejsce, niszczą te ogrodzenia. Tu jest naprawdę bardzo stromo. A oprócz tego, że te miejsca są rozjeżdżone, to są również rozkopywane.
Tak, tutaj rowerzyści naprawdę dużo samozaparcia musieli w to włożyć, żeby doprowadzić do takiego stanu. A powinni pamiętać też o tym, że to miejsce jest później rozmywane przez wodę, przez deszcz i doprowadzi to do takiej erozji, że to jest praktycznie nie do odtworzenia.
Las to nie tylko zbiór drzew. W Lesie Kabackim żyje również ogromna ilość zwierząt, mniejszych, większych. Jesteśmy teraz na Skarpie Wiślanej, niedaleko tutaj swoje nory mają borsuki.
I właśnie dlatego pamiętajmy o tym, żeby nie wprowadzać tutaj do rezerwatu psów. Psy są wrogiem wszystkich tych mieszkańców rezerwatu, mieszkańców lasu. Przede wszystkim wyjadają ptasie jaja z gniazd, przepłaszają zwierzęta, szczególnie sarny, które później wbiegają na drogę. Naprawdę są bardzo groźne dla tych populacji zwierząt.
Las Kabacki powstał w sposób sztuczny. Został przede wszystkim posadzony, zasadzony sosną. I to jest ta sosna, która właśnie teraz leży za nami. Te sosny obok nas mają ponad 100 lat, 120, 140. No i niestety dobiegają kresu swojego życia. I w niektórych miejscach Lasu Kabackiego jest to bardzo duży problem.
A dlaczego zamierają? Nie tylko dlatego, że są już wiekowymi drzewostanami, ale też dlatego, że tutaj żeruje kornik ostrozębny, ale też taki półpasożyt, jemioła, którą tutaj mamy. Najlepiej to chyba widać z góry, bo ona doprowadza do zamierania całego drzewa.
Często pojawia się takie pytanie, czy Las Kabacki jest naturalny. No moim zdaniem nie do końca jest naturalny, ale mamy tutaj do czynienia z bardzo wieloma naturalnymi procesami. I właśnie takie zamieranie gatunków niezgodnych z siedliskiem jest elementem naturalnego procesu, ale również odnawianie, naturalne odnowienie gatunków zgodnych z siedliskami, czyli gatunków liściastych, jest również elementem naturalności tego lasu. I tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie następuje wymiana gatunkowa, wymiana pokoleń lasu.
Problem pojawia się tam, gdzie tego drugiego piętra nie ma. Szczęśliwie plan ochrony tego rezerwatu daje nam w takich przypadkach możliwość działania. O tym, co robimy, aby chronić Las Kabacki, mówiliśmy w poprzednim odcinku. Kto oglądał, ten wie, a kto jeszcze nie miał takiej okazji, link odnajdzie pod tym filmem.
Myślę, że na tą chwilę powiedzieliśmy już bardzo dużo o lesie kabackim. Zapraszamy Państwa do odwiedzania tego lasu i do zobaczenia na szlaku.
Do zobaczenia w tym rezerwacie i w innych rezerwatach Warszawy.